Dobra, szanowni, na dzisiaj kilka informacji do omówienia, plus formująca się wojna o udział w rynku N F T-ków. A na początku jest to nowy kanał, więc jeżeli chcecie być na bieżąco z informacjami ze świata w kontekście krypto, to koniecznie subskrybujcie, ponieważ właśnie w natłoku różnych informacji i treści na YouTubie kanał może Wam się łatwo stracić, a w ten sposób możecie tego uniknąć. Więc teraz zaczynamy. Na początku też pamiętajcie, że wszystko, co tutaj usłyszycie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Nie jest to oczywiście żadna porada inwestycyjna. A teraz zobaczmy, co tutaj słychać u Bitcoina. No i mamy oczywiście tutaj małe odreagowanie. Generalnie cały rynek tutaj troszkę spadł. Nasdaq, S and P pięćset, aczkolwiek trzeba zauważyć, że Bitcoin spadł nie tak mocno jak właśnie te wymienione rynki. Tutaj próbowaliśmy trzykrotnie na Bitcoinie przebić ten poziom dwudziestu pięciu tysięcy, także zdecydowanie mamy tutaj jakiś, jakiś lokalny opór, natomiast no nie ma co tutaj panikować. No zwróćcie uwagę, że pierwszy raz jak tutaj próbowaliśmy przebić ten poziom, to był raptem szesnastego lutego, także to jest sześć dni temu. Także nie panikujmy, nic złego się tutaj nie dzieje. No i generalnie ciężko powiedzieć, po co tutaj obecnie teraz gra rynek. Nie mieliśmy tutaj jakichś nie wiadomo jakich wydarzeń, ani nic szczególnego się nie działo. Cały rynek krypto jak wygląda? Tutaj mamy obecną kapitalizację około trylion sto bilionów dolarów. Niecałe altcoiny troszkę bardziej tutaj odreagowały niż Bitcoin. Możemy zobaczyć Matic około pięć procent. No, nic tutaj oczywiście się złego nie dzieje. Matic ma też wydarzenia niedługo związane ze swoim Z K E V M. Co tutaj dalej? Avalanche troszkę urósł, Cosmos też małe odreagowanie, Chainlink. Także to mała korekta, nie ma, nie ma co się tutaj, nie ma co się stresować. A zaczynając Hong Kong, także mają tutaj podejście do tematu regulowania kryptowalut, które miałoby możliwość przyciągnięcia nowego kapitału na rynek. Generalnie tutaj ich komisja papierów wartościowych, no, może powiedzieć, że podeszła do tematu dość logicznie. Krótko mówiąc, mają podejście typu wiemy, że, że i tak handlujecie, więc po prostu postaramy się wam jakoś to handlowanie tutaj uregulować, ponieważ po prostu lepiej, żebyście handlowali na jakichś licencjonowanych giełdach, niż przykładowo przy użyciu jakichś V P N-ów i korzystania z jakichś, niere-, z jakichś nieregulowanych, prawda?
nieregulowanych tutaj giełd. Także myślę, że temat na plus. Oczywiście no, trzeba pamiętać, że Chiny sobie tutaj nieco flip-flapują, jeżeli chodzi o krypto, raz w lewo, raz w prawo, raz krypto dobre, raz złe, raz uregulowane, raz zderegulowane. No i tak w kółko, także miejmy to na uwadze, aczkolwiek no jeżeli oczywiście tutaj przejdzie to, to może to rzeczywiście przyciągnąć tutaj nowy kapitał, także ciężko też oszacować, jakie, jakie sumy, czy będą to miliony, czy raczej miliardy. No, o trylionach raczej tutaj ciężko, ciężko spekulować, aczkolwiek, tak jak mówię, wiadomość oczywiście na plus. W tym tygodniu również wiele amerykańskich dużych korporacji wypuszcza właśnie swoje raporty co do zysków za ubiegły rok, za zeszły kwartał i między innymi właśnie Coinbase. No i co ciekawe, Coinbase tutaj wyszedł lepiej niż oczekiwali generalnie tego inwestorzy. Wyszło im lepiej, jeżeli chodzi o, o zarobki, jeżeli chodzi o przychody. Także możemy zobaczyć, że tutaj przychód, jaki uzyskali, sześćset dwadzieścia dziewięć milionów, a versus oczekiwane pięćset dziewięćdziesiąt, które było. No i oczywiście kilka też ciekawych informacji. Cały jak gdyby przychód Coinbase'a spadł o około właśnie siedemdziesiąt pięć procent w porównaniu do ubiegłego roku. Natomiast no, trzeba pamiętać, że przecież w ubiegłym roku mieliśmy szczyt hossy, także nie jest to nic dziwnego, że stracili tyle, tyle tego przychodu. No i też z drugiej strony oczywiście cały ten, całe teraz ten odreagowanie tego rynku, to pozytywne odreagowanie, które mieliśmy teraz do tych dwudziestu pięciu tysięcy, to miało miejsce praktycznie, że w styczniu, także ten raport za ten kwartał, ostatni kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku po prostu tego nie obejmuje. Też o tym tutaj pamiętajmy. Cosmos Replicated Security, czyli nadchodząca nowa użyteczność dla tokenu Atom. To jest oczywiście nic innego jak to, co było zapowiadane od kilku miesięcy, tylko została tutaj zmieniona nazwa. Poprzednia to jest Interchain Security, czyli różne blockchainy podłączone do ekosystemu Cosmos mają możliwość wypożyczenia zabezpieczenia, czyli walidatorów, nodów na swoje właśnie potrzeby związane z bezpieczeństwem, płacąc tym samym właśnie w Atomie i dzięki temu też, że ludzie, którzy stakują swoje atomy i jak gdyby są odpowiedzialni za to bezpieczeństwo, są również wynagradzani tymi tokenami, które będą korzystały z tego współdzielonego zabezpieczenia. Czyli krótko mówiąc, innymi słowy, stakując atom, dostajemy nagrody nie tylko w atomie, ale również w każdym innym podłączonym chainie, który będzie korzystał tutaj z tego zabezpieczenia.
Głosowanie nad Replicated Security obecnie trwa i kończy się siódmego marca, także do tego czasu każdy ma możliwość udać się do swojego Cosmos Station, oczywiście każdy, kto stakuje Atom, i oddać swój głos. Myślę, że zawsze warto to zrobić, bo nigdy nie wiemy, czy nie będzie to jakimś kryterium, przykładowo pod jakieś przyszłe airdropy, także zachęcam. Natomiast nie przewiduję tutaj jakichś emocjonujących końcówek, jeżeli chodzi o to głosowanie. Obecnie przewaga głosów na tagi jest miażdżąca. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt cztery głosów oddanych właśnie za wprowadzeniem tej poprawki. No i możemy założyć, że oczywiście ona przejdzie, a jeżeli przejdzie, to ma być implementowana pod koniec marca. Także ciekawa użyteczność, jedyna w swoim rodzaju, jeżeli chodzi o, o krypto. Także czekamy. Projekt Fetch A I ogłaszają tutaj utworzenie nowej fundacji przy udziale właśnie swojego partnera firmy Bosch. No i będą oni mieli tutaj na celu podnieść rozwój branżowych aplikacji bazujących na technologii A I oraz Web trzy. Także informacja pozytywna, no, spowodowała na tej mały pump and dump, można powiedzieć. Token F E T wystrzelił z około czterdziestu centów z powrotem gdzieś do około pięćdziesięciu centów. No i potem miał małe oczywiście odreagowanie tego nagłego wzrostu, a potem już jak gdyby rynek pociągnął token F E T z powrotem do, do wyceny około czterdziestu centów, także jakby praktycznie nic się nie stało pod tym kątem. Kolejne ciekawe partnerstwo tutaj w tym wypadku pomiędzy ANKR a Microsoft, gdzie partnerują oni celem tutaj dostarczenia dla głównie firm usług związanych z hostowaniem nodów, walidatorów przy użyciu Microsoft Azure. Także ciekawe wydarzenie też spowodowało to rozgrzanie do czerwoności tokena A N K R, bo niecałe tutaj dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent wystrzelił. Obecnie też ma małe tutaj odreagowanie. No, nigdy nie byłem jakimś fanem, fanem tego tokena, nigdy się nie wgłębiałem w ten ekosystem, dlaczego tutaj oni, oni służą, co dostarczają i co robią, także być może się to zmieni. Także jeżeli chcielibyście jakiś research w tym temacie, to dajcie znać w komentarzu. Generalnie A N K R tutaj wylądował przez to w top sto wszystkich kryptowalut z kapitalizacją niecałe pięćset milionów, jak możemy zobaczyć. Tokenomia wygląda ciekawie. No pytanie, czy tutaj jest ona prawidłowo podana w tym wypadku przez CoinMarketCap. Także być może, być może warto byłoby się wgłębić w ten system.
No i gwóźdź programu, czyli Blur, nowy marketplace na N F T, który ruszył tutaj z kopyta swoim airdropem dla wczesnych użytkowników. Obecnie działają oni na, tylko i wyłącznie na sieci Ethereum, tylko, także tylko kolekcje związane właśnie z blockchainem Ethereum mogą być handlowane póki co na tym marketplace'ie. No i generalnie oprócz takiego zwykłego jakiegoś retailowskiego interfejsu podobnego do OpenSea, dostarczają również bardziej taki profesjonalny widok, więcej danych, więcej informacji, więcej statystyk dla już takich bardziej zdegenerowanych JPEGowych flipperów. Także ciekawy projekt, ogłosili oni również drugi sezon, jeżeli chodzi o airdrop tokena, tokena Blur, który można powiedzieć, że rozpoczyna pewnego rodzaju wojnę. Wojnę z OpenSea właśnie o, o udział. O udział w rynku wszystkich N F T-ków tak de facto, ponieważ OpenSea do tej pory no, nie miał tutaj żadnego, żadnego zagrożenia, nie miał konkurencji, to był najpopularniejszy marketplace. Tutaj też wspiera największą ilość chainów. No, póki co Blur wspiera tylko i wyłącznie Ethereum, ale mają tutaj plan oczywiście wdrażania innych chainów. A tutaj mamy przed sobą ich ogłoszenie sezonu drugiego, jeżeli chodzi o airdrop. Także następne trzysta milionów tokenów Blur zostanie zrzucone na, na community, na swoją społeczność. No i głównie tutaj motywują i będą nagradzać lojalność względem swojej platformy. Czego tutaj oczekują, to de facto tego, żeby każdy teraz opuścił OpenSea, no i żeby handlował tylko i wyłącznie na, na ich platformie. Informuję tutaj również, że mm, jakieś zagrania, czyli jakieś przestrzały względem floor price'u na różnych kolekcjach, czyli tak zwane, nazwijmy to powiedzmy wash trading w tym wypadku, gdzie ludzie będą chcieli sobie zbierać jakieś punkty, no nie będzie to zbyt dobra strategia i może być to również w jakiś sposób karane albo nie brane pod uwagę. Także będą tutaj motywowali i nagradzali lojalność oraz uczciwość. Także jeżeli ktoś handluje N F T-kami, jest JPEGowym flipperem i przerzuci się na Blur i będzie tam kupował, sprzedawał, bidował swoje N F T-ki, to po prostu no, złapie się na większą część tego, tego airdropa. Reszta może sobie oczywiście próbować tutaj jakiegoś wash tradingu albo pomiędzy sobą zrobienia jakichś, jakichś, jakichś bidów, tak? Jeżeli przykładowo ja będę sobie handlował z kolegą, wiem, że on mi nie zaakceptuje mojej oferty, to możemy sobie w ten sposób, w ten sposób działać. Na to wygląda.
No oczywiście też OpenSea nie pozostało tutaj dłużne. Już jakiś czas temu wypuścili oni swoją informację, że obniżają swoje fee na jakiś tam limitowany okres czasu. Oczywiście społeczność no, nie była tutaj zbyt zachwycona. Natomiast na samym końcu oni dodali, że szukają różnych, że będą szukać różnych innych sposobów na to, żeby nagradzać swoją, swoją społeczność, swoich lojalnych użytkowników. Także oni robią teraz wszystko, żeby, żeby nie dopuścić do tego outflowu tych użytkowników na inne marketplace'y. I oczywiście można tutaj spekulować. Moim zdaniem może, mogą się wydarzyć tutaj, no, można powiedzieć dwie rzeczy, tak? Albo Blur przejmie inicjatywę i przejmie większość rynku N F T-ków, albo, albo OpenSea właśnie mm, zrobi swój własny token, albo trzecia rzecz, no nie zrobią nic, zrobili teraz jakąś okresową promocję na fee, potem wszystko wróci do normy i mogą stracić jakiś większy, w najlepszym dla nich wypadku, jakiś większy fragment rynku N F T-ków. Jeżeli chodzi o airdrop, oczywiście opinie są tutaj podzielone, niektórzy, niektórzy mówią, że airdrop będzie, niektórzy mówią, że airdropu nie będzie, ponieważ OpenSea jest firmą, która bazuje w Stanach Zjednoczonych, a jakby tego nie było mało, to już bazują w Nowym Jorku, gdzie no, jest to, gdzie Nowy Jork jest chyba najbardziej i najgorzej nastawiony do firm związanych z krypto, także nie są to przyjazne warunki do wypuszczania tokenów, krótko mówiąc. Także czy będzie to, czy będzie airdrop, czy nie będzie, w jakiś sposób opisali, że chcą nagradzać swoich lojalnych użytkowników, także jakieś działania też na OpenSea spekulacyjnie mogą mieć w tym wypadku sens, czyli jakieś listowania tam. Oczywiście warto tutaj wspomnieć, że na OpenSea możemy listować również swoje N F T-ki z różnych innych chainów. Tam jest podłączony Polygon, jest Solana, jest Binance Smart Chain od niedawna, jest Ethereum, ale gdyby tą część związaną z Ethereum chce przejąć Blur, więc możemy handlować sobie na Blur tylko i wyłącznie na chainie Ethereum, a pozostałe, pozostały handel z innych chainów sobie przenieść na OpenSea i tam sobie spekulować właśnie na, na jakiś potencjalny, potencjalny airdrop. Oczywiście, jeżeli wypuściliby oni swój token, to osiągnąłby jakieś niebotyczne kapitalizacje na samym początku, ponieważ no jest to wiodący obecnie marketplace. Także ciekawe rzeczy, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o N F T-ki obecnie.
Oprócz tego token Blur może się wpisać w potencjalną przyszłą narrację, która będzie w następnej, która może być w następnej hossie, związaną właśnie z Real Yield. No i kolejną sprawą, na którą trzeba zwrócić uwagę, to to, że może nadchodzić tutaj listowanie na Binance, jeżeli chodzi o ten token. Zobaczcie, że tutaj póki co na Binance tego tokena nie ma, a Binance mimo co, mimo wszystko jest tą największą i wiodącą scentralizowaną giełdą na świecie. Także pod to również można tutaj spekulować. A na dzisiaj to tyle. Także w najbliższym czasie możecie spodziewać się głębszego researchu, jeżeli chodzi o Marketplace Blur i ich token. Także jeżeli nie chcecie, żeby Was to ominęło, to koniecznie subskrybujcie kanał, lajkujcie, no i można zjeżdżać. Cześć!